No.
Najpierw powiedz łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
No, dzień dobry, moi kochani. Jak widzicie, nadaję z drona dzisiaj. Wziąłem jakieś follow me i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Słuchajcie, ja wiem, że wczoraj ten film był trochę taki nie bardzo, że wczoraj ten film był taki, no jakby zdublowany z zeszłego dnia, ale ja tam zrobiłem w poprzednim filmie, ciąg dalszy nastąpi, a chciałem go dokończyć, żeby to jakoś w miarę wyglądało. I słuchajcie, no tak zrobiłem, jak zrobiłem. Myślałem, że mało ludzi oglądało ten pierwszy film, bo szybko go wycofałem, ale no niestety dużo ludzi oglądało i tak się powieliło. Bardzo Was za to przepraszam. Następnym razem będę to robił dużo lepiej. A co teraz? Chodźcie za mną, to Wam pokażę, jak wygląda mniej więcej odpływ. Tam jak widzicie, widać czy nie widać? No, to przypływa na moją rafę tutaj i nie płaci mi za to. Tam są żółwie. Tam są żółwie, a tam jest moja plaża. Pokazać Wam coś fajnego. Ja wiem, zaraz dostanę opiernicz, ale a nie, tutaj rozgwiazda to nie. Chodźcie, chodźcie. I powiedzcie mi, co tam u Was dalej słychać. Czy wszystko w porządku? Mam nadzieję, że Wam się podobało te moje gotowanie, ale chyba nie powinienem mówić dla Was do tyłu, więc chodźmy może w tamtą stronę. Jaki mam pomysł na dzisiaj, na oglądanie? Co tu bym chciał jeszcze Wam pokazać? No dzisiaj chciałbym wymienić olej przede wszystkim w samolocie, w motocyklu, bo dzisiaj jest ładna pogoda i dzisiaj jakoś tak w miarę nie grzeje, także można to zrobić. Słuchajcie, robię to <laughs> pierwszy raz. On mnie tu goni, ja w lewo, on w prawo.
Panie, ale zanim coś będziemy przy motorze robić, przy łódce, warto by było go umyć z tej soli i tak dalej, i tak dalej. Dalej, słuchajcie, myjnia wygląda, już chyba każdy pokazywał, myjnia kosztuje 5 peso, 5 peso. Jest nowe 5 peso, które wygląda tak, jest stare 5 peso, które wygląda tak. Także nie wszystkie stacje, nie wszystkie myjki, dużo powiedziane myjki, to są takie, wiecie, samoobsługowe, obsługują, w większości obsługują wszystkie stare peso, ale czasami są takie, które obsługują jedno i drugie. U mnie na zadupiu obsługują na szczęście dwa. Także jedziemy z tematem, jedziemy z koksem. A jeszcze powiem wam taki tip. Jak tu będziecie się przeprowadzać, będziecie chcieli tutaj mieszkać i tak dalej, nie będziecie chcieli kupić jak ja, to się bierze taki sprytny kubeczek, proszę bardzo. Bierze się taką sprytną rękawiczkę, troszkę płynu do mycia i go się opierniczy. Także można spokojnie robić. Włączam tryb szybki, zaraz zobaczycie, jak ja się męczę przy tym myciu. Let's go! Także kochani, jak widzicie, spociłem się jak dzik. No ale cóż, za 10 peso, czyli za 63 grosze motocykl jest umyty. A teraz sobie trzeba umyć nóżki. Tu się wchodzi do kibelka. O, proszę bardzo. Opłukać. Raz. Dwa. To jest piasek wszędzie, nie?
I można czyściutkim motorem do domu wracać. Wiecie co, to jest piękne tutaj wam <laughs> muszę powiedzieć, że ta woda tutaj jest wszędzie ciepła i to w ogóle w niczym nie przeszkadza. Także ja schowam swój sprzęt do mycia i możemy wracać czystym sprzętem do domu. Niech on sobie obcieknie, obsuszy się pod namiotem, a my w tym czasie weźmiemy sobie wiaderko i przejdziemy się wylać wodę do łódek, bo planuję jutro coś robić więcej z łódkami, także pomału trzeba tam pakować silniki, przygotować cały sprzęt, no i niech się dzieje, bo faktycznie macie rację, może ja do tego gotowania się nadaję, a może powinienem to robić rzadziej, a dokładniej, nie wiem, napiszcie mi w komentarzu. Jestem opóźniony, dzisiaj jest piątek, wczoraj miał być dzień wodny, dzisiaj miał być dzień adventure, a dzisiaj jest taki organizacyjny dzień. Lecimy dalej. No dobrze, kochani, ale zanim jeszcze co, słuchajcie, robię zupę. Zupa śmieciuwa tak naprawdę. Już wam pokazuję, co jest w środku, tylko wezmę łyżkę. A w środku jest wszystko. Trochę kapusty, kurczaczek, ziemniaki, marchewka. I słuchajcie, sprzedam wam taki patent. Ona się tu ładnie pyrka. Nie wiem, niedawno wstawiłem, tak żeby zrobić dobry bulionik. Czy to do dobrego rosołu, czy do innej zupy. Sprzedam wam fajny pomysł. Co można tutaj dodać? No widzicie, z racji tego, że jesteśmy w Azji, to wypadałoby dodać jakiegoś takiego azjatyckiego sznytu, prawda? No to słuchajcie, Proponuję co innego, jak może być takim podbiciem smaku, jak jakiś taki smak umami, może coś lepszego. A mianowicie trawa cytrynowa. Trawa cytrynowa u mnie rośnie tak. To jest moja ręka. To jest cała jedna, druga trawa cytrynowa. Tam jeszcze rośnie. Tam jeszcze rośnie. Tutaj w ogródku. Tu w ogóle będzie ogródek założony. Tu, gdzie będziemy wszystko robić. No to może zerwijmy sobie tutaj ode mnie. No to zerwijmy ją. Tutaj trawę cytrynową. Nie ma co się za mocno tu pierniczyć, muszę wam powiedzieć. On się po prostu obcina i już pachnie przepięknie. Zaraz wam pokażę, jak ją fajnie zawinąć, żeby ona sobie... No i to jest petarda, nie? Jak ona odda nam smak. No i oczywiście, kochani, trawa trawą. Ja ją tutaj mam. Zaraz ją sobie przygotujemy. To rośnie tutaj po prostu wszędzie w Azji. Także bez problemu, normalnie cudowne. No i najważniejsze. Moringa. Na serduszko, na kłopoty. Moringa zawsze działa. Dobra, mamy nasze zioła, wkładamy do zupy. No dobrze, znowu stoicie na butelce, a ja mikrofonu nie włączyłem. Także już włączam. Przepraszam was bardzo, często gęsto zapominam o tym. Umyłem kontakt jak się da. Cała ta pół czysta, ona może nie wygląda, że jest czysta, ale jest, kochani, czysta. Ja wiem, że to jest nad jedzeniem. Teraz słuchajcie, trawa cytrynowa, wybieramy sobie największe, najlepsze, fajne kawałki. O, mniej więcej takiego wiechcia. O, proszę bardzo. Ja ją teraz opłuczę, umyję. O, bo to wiadomo, tutaj spaliny są przy drodze. Jakieś, no i to i tak nie jest przy drodze jakieś, wiecie, że tu jeżdżą ciężarówki czy cokolwiek innego. Tu jedzie, no zresztą widzicie, raz na godzinę jakiś motorek. W życiu bym nie chciał mieszkać przy drodze, bo to przecież... Ach, te ciężarówki naprawdę tu ryczą. Dobra, kochani, zawijamy sobie, robimy takiego zawijańca. Opalala, opalala. O, takiego zawijańca sobie zrobimy z trawy cytrynowej. Ona jak się łamie, to ona jeszcze bardziej oddaje więcej tego soku, tego aromatu i bezpruderyjnie, bez niczego wsadzamy do zupy. Proszę bardzo. I słuchajcie, wsadzamy do zupy, potem to po prostu wyciągniemy, jak ona odda nam tutaj wszystkie swoje bogactwa smaku. I teraz jeszcze wam sprzedam taka, wiecie, zupa śmieciuwa kartoflana. Im więcej tutaj warzyw, im więcej wszystkiego, po prostu witaminy nam odda, nie? Ja już obieram moringę i powiem wam jeszcze dwa tajemnicze składniki.
Tak sobie, kochani, obieram tą naszą moringę. Muszę wam powiedzieć. I tak sobie myślę, koniecznie napiszcie mi, czy te gotowanie to faktycznie chcecie, czy nie chcecie, bo ja wiem, słuchajcie, ja zdaję sobie sprawę, że ja nie jestem mistrzem jakiś kulinarnym i tak dalej, i tak dalej, ale przecież gotowanie to jest, no, to nie jest tylko gotowanie dla smaku, to jest cała taka, wiecie, cała ceremonia robienia tego jedzenia, dzielenia się tym jedzeniem. No słuchajcie, jeżeli ktoś tylko chce napchać chichę, no to słuchajcie, no to nie tędy droga. Trzeba zrobić coś więcej, żeby zjeść. Parę osób mi tam napisało, nie znasz się, nie rób tego, bo ci to nie wychodzi, nie będziesz nigdy dobrym kucharzem i tak dalej. Wiecie co? Jak ja bym słuchał takich ludzi przez całe moje życie, to ja bym nie był pilotem, nie wyjechałbym na Filipiny, siedziałbym gdzieś, wiecie, głęboko w czarnej dziurze. No i co? No tak by się skończyło mój żywot. Dlatego ja was wszystkich dopinguję. Słuchajcie, róbcie więcej, jeżeli macie tylko możliwość. Jeżeli tylko, nawet, słuchajcie, nie trzeba przeceniać tych swoich możliwości, nie bardzo, nie wiadomo jak. Słuchaj, bilet można kupić, potem można, ja wiem, że my Polacy jesteśmy tacy, że my chcemy być tacy zabezpieczeni, dlatego też kupujemy te mieszkania i tak dalej, bierzemy kredyty, bo to twoje, to twoje i tak dalej, i tak dalej. No ale słuchajcie, trzeba się odważyć, czas leci tak szybko, że głowa boli, a moringa jest najlepsza na serce. Wkładamy i mówię wam tajemnicze składniki. Także proszę bardzo, otwieramy nasz garnek i tak samo cała ta moringa, całe to listowie idzie do środka. Oczywiście umyłem, ale oczywiście narozwalałem, ale dobra. I niech ona sobie tu pięknie pyrka i dodaje nam to, co najlepsze na serce. Ja sobie pomyślałem, jak ja mam tu tylko tyle w ogródku tej moringi, ja to ususzę, jak będę następnym razem, albo wyślę paczką wcześniej, albo jak będę w Polsce, to ja przygotuję taką moringę dla moich rodziców. To będzie naprawdę super prezent. Także słuchajcie, zupa się tak prezentuje. Już pokazuję z bliska. Pięknie, wybornie. Oczywiście niech ona sobie tutaj pyrka. Wszystko jest dodane to, co powinno być, tak jak do rosołu. Jest oczywiście przypalona cebula, jest oczywiście wszystkie inne składniki, ale tak naprawdę to jest taka trochę zupa śmieciowa, kartoflanka i tak dalej, i tak dalej. Na pewno dobrze. Dużo jest kartofli, więc nie trzeba makaronu. Czasami jeszcze makaron z gwiazdkami się wrzucało do takiej zupy, nie? A mianowicie składniki, które jeszcze można dodać, to... A mianowicie dwa tajemnicze składniki, które ja dodaję do zupy, to jest ginger, czyli imbir, dosłownie taki kawałeczek, taki o, jak kciuk.
Ładnie go obrać, dorzucić, podbije smak superancko. No i ten, co ostatnio używaliśmy, sos ostrygowy, oyster sauce. Tylko potem trzeba uważać z solą, bo on jest słony. Naprawdę jest dobry. Dobra, kącików kulinarnych dosyć. Ja już mam na dzisiaj zupę. I co? Niech ona se pyrka, a ja zapraszam Was do nautki. To zobaczmy. Porachujmy straty. Co nam tutaj wyszło. Nie wiem, czy ta kamera będzie mnie widziała, czy nie. Ale zobaczymy. Ściągniemy tą plandekę. O, muszę tam jeszcze odpiąć. Wiecie, ja wyjechałem. Już nie miałem czasu tego zrobić. Ale dobra, zobaczymy. Słyszycie, jak panie tu plotkują? Ten taki, a ten taki, a ten jest lepszym rybakiem. Ciekawe, czy jest dobrym mężem. Nie, no żartuję, nie rozumiem, ale wyobrażam sobie, że tak rozmawiają. Porachujmy straty. Szczotki są. Pleśń też. A co jeszcze? Korek spustowy. No dobra, fajnie, że jest, ale liści nawaliło. Good evening. Happen. Zobaczymy, jak to wyszło. Dobra. Mają gabi. Tu mamy wszystko zabezpieczone, kable trochę skorodowały, ale nie za wiele. Nie jest źle. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Ja tu ściągnę wszystko. I zaraz zobaczymy. Poczekajcie, by mi się kamera coś przekręciła. Okej. Wam pokazuję. Tu pościągałem te plandeki, a jak wygląda w środku? Woda. Woda, choć korek jest tutaj spustowy. Poczekajcie, niech ja tu zobaczę. Myślałem, że te kable to ściągną. No ale nie ściągnęli. Tu jest kabel, tu jest dziura spustowa. No ale stoi do dołu. Nie jest równo. Jakby była w poziomie, to wszystko spłynęło. Dobra, bierzemy się za sprzątanie. Już Was obracam. Stawiam na statywie. No nie wiem, czy to będzie nudne, czy nie nudne. No ale jakoś będziecie musieli to oglądać. Trudno.
Chcieliście przygód wyspiarskich i łódek? No to musicie mi również pomagać w tym. A wody jest sporo. No, zobaczcie. Tym bardziej, że nie ma tego, nie? Tego trapala, nie ma dachu. Więc ja to będę wylewał tą wodę teraz. No ale nie jest źle, słuchajcie. Jak ona pójdzie na wodę, to ja spokojnie sobie ją umyję, doczyszczę, sobie tym korkiem napuszczę wodę, spuszczę wodę. No teraz po prostu liści naleciało, były tajfuny, nie tajfuny i tak dalej. Więc na pewno damy radę. Tu są takie między tymi użebrowaniami, między tymi wręgami powinny być dziurki takie większe, a są zbyt małe. Jak jest łódka działająca, zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Powinny być większe w tych wręgach. Z jednej strony rozumiem, bo to jest jednak główna część konstrukcji łodzi, te wręgi rozporowe, no ale trzeba ten znaleźć półśrodek między otworami, żeby przepływała woda w kierunku właśnie tego spustu, a solidnością konstrukcji. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. No słuchajcie, jak łódka stoi, ja wiecie, ja też nie jestem jakimś takim tutaj rybakiem i człowiekiem morza, no ale jakby na chłopski rozum to wszystko biorę, więc już Wam pokazuję. Słuchajcie, chodzi o to, że cała woda, już Wam pokazuję, cała woda między tymi wręgami, zobaczcie, tu są takie dziurki, tu są takie dziurki, widzicie? Te liście tutaj, tu są takie dziurki i ona powinna przepływać swobodnie między poszczególnymi wręgami. Wręgi to są właśnie te takie przepusty i to wszystko powinno tutaj spływać do otworu spustowego, a łódź powinna być wypoziomowana. No ale dobra, no nie oczekujmy tego, co tu jest. Ja tu, słuchajcie, posprzątam, jak to powinno wyglądać. Zaraz otworzymy jeszcze z drugą stronę, Wam pokażę, bo tutaj jest ta podłoga cała. Czekajcie, bo ten statyw mój nowy całkiem dobrze się sprawdza, powiem Wam. Chociaż to chińska zwykła konstrukcja. Ja to wyciągnę i zobaczcie, co tu się dzieje. Widzicie? Patrzcie, jak woda stoi. A tylko dlatego, że w tych dziurkach tutaj, nie wiem, czy to widać? Widać. Tutaj powinna ta przepływać woda, o, do samego końca. Widzicie? Tam już płynie sobie. A tu jest słaba przepustowość. Na pewno Juran będziesz się na tym znał. Słuchajcie, no nie ma o czym mówić. Ja się biorę za robotę. Biorę się za wylewanie całej tej wody, całego tego syfu. No widzicie, zobaczcie. Same te podesty.
One były już malowane, ale zobaczcie, to jest wszystko z powrotem do renowacji. Gdyby było oczyszczone i odtłuszczone i pomalowane, pewnie by wytrzymało, no ale mój inżynier Ricardo Patrese, no robi jak robi. Dobra, nieważne, także bierzemy się za robotę i będziemy musieli wyciągnąć to wszystko i całą tą wodę i założyć trapal, tak żeby tu już więcej nic nie zaciekało i wypoziomować ją przede wszystkim, aby to wszystko grało. Posprzątam i pokażę Wam efekt mojej pracy. No dobra, kochani. Wylałem całą wodę, ale jutro łódka, już postanowiłem, idzie na wodę nawet bez silnika. Ja ją wyszoruję, zrobię, pogoda ma być ładna. Ona jest lekka teraz, bo nie ma silnika, nie ma niczego, nie ma ustarzenia i tak dalej, i tak dalej, ale jest idealna do wymycia. Więc ja ją wymyję, wysprzątam i dopiero będziemy zaczynać jakąkolwiek robotę. Już Wam pokazuję. No, stała kupę czasu w środowisku słonym, więc tak wygląda. Wylałem całą wodę, tu już położyłem ten podest. To trzeba będzie na nowo zaimpregnować. Tutaj jest mniej więcej sucho, tam jest plandeka, którą założymy. Także myślę, że jutro wezmę chłopaków. Jutro mi wstawią łódkę, nawet oni tam są. Widzicie? Tam stawiają łódki daleko, daleko. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. O. Zaraz do nich podejdę. O której godzinie mogliby mi wystawić łódkę, najlepiej rano. To ja będę jutro miał cały dzień na to, żeby sobie ją tutaj obrabiać, robić, modernizować i kombinować. Dobra. Na dziś bardzo Wam dziękuję, kochani. Jeszcze raz, no przepraszam Was za ten ostatni odcinek. Myślałem, że nie tyle osób oglądało i się powtórzyło. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Nie będę się tu za mocno pucował. Jest jak jest. Ja tutaj kończę już dzisiaj, bo zbliża się zmierzch. Jest godzina 17:10, więc za 20 minut będzie już ciemno. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do łapek w górę. No i zapraszam na kolejne wyspiarskie przygody, już takie naprawdę z wodą i z łódką, bo już nabrałem energii do tego, żeby <laughs> cokolwiek lepiej zrobić. Jeszcze Wam pokażę, nie wyłączacie się jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie. Dajcie suby i dajcie łapki, nie wyłączacie się, bo jak wrócę do domu, to spróbujemy tą zupę, bo już na pewno doszła i jak nam wyszła. Także jeszcze raz po zupie zapraszam na jutrzejszy dzień, <laughs> na jutrzejsze moje przygody. Zobaczymy, co będzie, co czas przyniesie. Na razie. Czuwaj, druhny, zuchy i druhowie. Ciao. Dobrze, kochani, jak widzicie, u mnie już na zewnątrz jest ciemno. Ja dotarłem.
Zupa jest gotowa, także spróbujmy, jak ona mi wyszła. No ja mówię, to jest zupa śmieciuwa taka, pamiętacie, ja nie wiem, jak starsi moi oglądający będą na pewno pamiętali, że to wiecie. Była taka zupka z tego, co było, był makaron, były ziemniaki, był kawałek kurczaka, ale wszystko było pożywne, świeże i dobre. Także już Wam pokazuję i mówię, jak to smakuje. A za wszystkie sugestie, które mi podacie, że mógłbym ją zabielić, czy cokolwiek innego, czy zaklepać, no to będę bardzo, bardzo wdzięczny. Zobaczcie, jak wygląda. Zupa wygląda tak, jak widzicie, są kawałki kurczaka. Ja od razu go rozdrobniłem, bo to były nogi. Wyciągnąłem wszystkie kości, rozdrobniłem mięso. Jest kawałek makaronu, jest imbir, jest marchewka, jest moringa i cała reszta, którą mówiłem wcześniej. Także spróbujmy, jak ona nam wyszła. Muszę Wam powiedzieć, że po tym moim całym zaoferowaniu takim kulinarnym trochę niektórzy mi podcięli skrzydła i jakoś tak, wiecie, może faktycznie nie daję rady. Myślałem, że jestem dobry w te klocki, ale no, nikt nie narzekał, więc jakby no nie próbując, można się wypowiedzieć i tak bardzo wpłynąć na to, czy ja lubię gotować, czy nie. Nie, no żartuję. <laughs> Jak może ktoś mi powiedzieć, że czy coś jest dobre, czy nie? A ja bardzo chętnie się dzielę z wszystkimi sugestiami, z wszystkimi dobrymi radami i ja przekazuję te rady. Także my tu jesteśmy w naszej drużynie kumplami i tutaj nikt nie może nam zawadzić. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że... O, patrzcie, został mi kawałek kostki. Muszę Wam powiedzieć, że wszystkie te złe opinie to były takie niki, których nigdy nie znałem. Wiecie, to jest taki mały kanał i ja, czy to jest 2-3 tysiące, to mniej więcej ja widzę, kto ile pisze, kto pisze i tak dalej, i tak dalej. Także, dobra, nie będę więcej mówił, będę gotował dalej, czy chcecie, czy nie. A wiem, że chcecie. Ale napiszcie. Spróbujmy. Więcej informacji. Tak, to jest zupa z PRL-u. Śmieciuwa. Ale podbita moringą. Chociaż ona nie ma takiego smaku, ale daje taką teksturę fajną. I makaron, nie wiem, jak wy uważacie, makaron z ziemniakami. Ja pamiętam takie zupy i mi to zawsze smakowało. Po ten kurczaczek posegregowane mięso, no plus cała reszta warzyw, plus ten oyster sauce, ten ostrygowy sos, plus ten ginger. Bardzo smaczna zupa. Polecam.
Powiem Wam, że na te zimowe dni, które idą, to ten ginger to jest antybiotyk. Ja bym tu jeszcze czosnku dodał, ale już mówię, nie będę przeginał pały. Ja bym dodał ten ginger, czosnek, dodałbym imbir, ziemniaki, węglowodany, czyli makaron, marchewka, witaminy i naprawdę to macie bombę witaminową. Dobra, nie zawracam wam już gitary. Zupa przepyszna, ja się biorę za jedzenie. Jeszcze raz łapki, suby i komentarze. Piszcie do mnie, bo bardzo jestem ciekawy tych wszystkich waszych opinii. Trzymajcie się, na razie, do jutra. A jutro? Zobaczymy, co będzie. Cześć!